Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, tym razem z trasy pielgrzymki. Właśnie spotykamy się w Kłobucku, gdzie wszystkie grupy promieniste dochodzą do głównego nurtu pielgrzymki kaliskiej na Eucharystię, aby potem razem wyruszyć do Matki. Ale chcemy w tym momencie porozmawiać o fragmencie Ewangelii, który będzie odczytany 19 sierpnia. To jest dzień, kiedy pielgrzymka kaliska będzie wracać do Kalisza, będzie uroczyście wchodzić. Właśnie na ten dzień mamy takie słowo, trudne słowo od Pana Jezusa, który opowiada nam o tym królu zapraszającym na swoją ucztę gości, którzy nie chcą na tę ucztę przyjść. I wówczas król wysyła swoje sługi, aby ich zaprosić. Tam się dzieją złe rzeczy, niektóre sługi zostają zabite i potem w konsekwencji król każe wytracić tych, którzy nie przyjęli jego zaproszenia i źle potraktowali jego sługi. To jest trudna Ewangelia, ale z całą pewnością ona mówi nam o tym, że jest czymś dla człowieka strasznym odrzucenie zaproszenia Pana Boga. Mówi o tym, że jeżeli człowiek odrzuca zaproszenie Pana Boga, to prędzej czy później doprowadza go to do śmierci. Śmierci duchowej, śmierci miłości, a w konsekwencji kiedyś na końcu czasów do śmierci wiecznej. I jest jeszcze w tej Ewangelii ciekawy epizod, który mi się <laughs> bardzo podoba, ponieważ jesteśmy na pielgrzymce, wyglądamy jak wyglądamy. I na końcu tej uczty, na którą król zaprosił wszystkich, dobrych i złych, spotyka człowieka, który nie ma stroju godowego. I mówi: człowieku, jak tu wszedłeś bez stroju? I to jest taka przestroga chyba dla tych wszystkich, którzy myślą, że ja sobie poczekam i w ostatniej chwili Pan Bóg mi przebaczy i jakoś się tam wśliznę do tego Królestwa Bożego do nieba. Może tak nie być. Może się okazać, że nie będziesz miał tego stroju godowego. I wówczas Pan przyjdzie i powie: przyjacielu, co tu robisz? Jak tu się znalazłeś? I wtedy końcem jest to miejsce, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. A więc, kochani, nie jest ważny ten strój, ważne jest to, jak pielgrzymujemy do Pana Boga, jak się do Niego zbliżamy, jak odpowiadamy na Jego zaproszenie. Przyjąć zaproszenie Pana Boga, przyjąć miłość, przyjąć szczęście. Odrzucić zaproszenie Pana Boga. Prosta droga do śmierci.